Cześć! Przed Wami recenzja Ostatniej więźniarki Auschwitz. Książeczkę z wydawnictwa Bellona, są to prawdziwe historie autorstwa pani Niny Majewskiej-Brown i premierę miała dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Mam tu taki mały cytat. Odkąd pojawiłam się na świecie, stałam się jego skarbem, perełką, oczkiem w głowie, osłoną wszystkich trosk. I choć wstyd to przyznać, i nie chciałabym urazić mamusi, bo kocham ją szalenie, to jednak jego darzę niewyobrażalną miłością i to on jest najważniejszy w moim życiu. Słuchajcie, ta książeczka jest napisana z perspektywy postaci i całą jej historię tutaj poznamy od podszewki. Styl jest dość prosty, ale taki jakby pełny nadziei i jednocześnie nie pozostawia żadnych złudzeń. Bohaterka przedstawia nam tutaj całą rodzinę, a na wielu kartach tej powieści są ukazane zdjęcia Mimi od maleńkości. Tu będzie od strony pierwszej, bo akurat widzicie tutaj to wszystko od końca. I tak po zdjęciach poznamy właśnie jej rodzinę, inne dzieciaki ze szkółki niedzielnej i wiele bardzo innych fotografii. Ja powiem Wam, że zauważyłam, że właśnie w czasie sprzed wojny dzieci bez względu na płeć były obcinane tak samo na tak zwanego grzybka. Dorosłe kobiety, no, były dosyć bardzo do siebie podobne, tak jakby, nie wiem, no, były jedną wielką rodziną. Oczywiście wszystkie zdjęcia tu, jak widzicie, są czarno-białe. Będą przedstawiały też wyroki sądu, karty personalne z obozu, karty informacyjne, no i wszelkiego rodzaju właśnie takie pamiątki, które pozostały z tych wszystkich czasów. W książce macie trochę większy druk, sporo dialogów, a rozdziały, powiem Wam, że będą takie mieszane. Raz będą dłuższe, raz będą krótsze, także no, no różnie się to czytało. Pozycja jest napisana przez pryzmat wspomnień, więc czasem mamy podpowiedzi, co na przykład się sprawdziło, a co nie. Autorka ma tutaj bardzo przyjemne pióro, które nastraja nas na tryb takiego oczekiwania. Do końca książki czujemy, że będą się tu pojawiały wydarzenia, które nami wstrząsną. Niczego przed nami nie ukrywa, nazywa rzeczy po imieniu. I jakby tak na nie nie spojrzeć, to powiem Wam, że czytając miałam wrażenie, że tak jakby osoby ze zdjęć mi się tutaj y, przyglądały. <laughs> Mało tego, już na wstępie czytania miałam takie odczucie, że tak jakby jakaś dusza pozostała w tej opowieści i jest ona rozdrobniona na tysiące takich malutkich kawałeczków i pragnie tak jakby, żeby jak najwięcej osób właśnie poznało tą historię. Nie wiem, wiecie, ja już czytam bardzo dużo książek o Auschwitz i powiem Wam, że jakoś tak żadna tego czegoś właśnie nie zawierała.
Jakby, nie wiem, dusza jakiejś babci tutaj pozostała i po prostu prosiła, żeby ją przeczytać i zapamiętać. A wy czujecie, że ten ktoś nad wami tutaj siedzi i obserwuje, jak wy czytacie. To było naprawdę bardzo, bardzo dziwne, ale no stwierdziłam, że wspomnę o tym, bo cały czas miałam takie same wrażenie od początku książki do końca, jak tylko ją otworzyłam. Więc no, no to ma być moja recenzja, więc takie jest przynajmniej moje zdanie. A więc tak, co mogę powiedzieć? No, powiem w skrócie. Kobieta jest tutaj, kobieta, książka jest tutaj o kobiecie, która była kiedyś więźniarką właśnie w Auschwitz i po latach powraca tam, żeby służyć tym, no, których nie udało się tam ocalić. Ktoś powie, że to jest właśnie bardzo dziwne, no bo jak można wrócić do miejsca, gdzie było się tak totalnie mocno skrzywdzonym? Ale właśnie ona z tego względu, że, że wiele osób było skrzywdzonych, chce po prostu im pomóc. W jaki sposób to robi, tego już Wam nie powiem. Powiem tylko, że no, warto naprawdę przeczytać i żeby poznać w ogóle takich jak najwięcej tych ich niespełnionych marzeń, tych ich oczekiwań, które mieli względem życia, swojej przyszłości, albo fajnie tutaj było takie piękne zakwity miłości i w ogóle jak wiele musieli tutaj przejść, żeby w ogóle przetrwać. Wiecie, to jest bardzo osobista historia, no i przede wszystkim prawdziwa, tak? Według mnie porwie Was naprawdę od pierwszej strony i otworzy oczy na wiele aspektów, na aspekty życia, tego jak oni tam przeżywali, jak, jak, jakie były władze sprawowane właśnie w tym czasie, jak to odbierali ludzie i czy mieli na ten temat jakieś zdanie, czy po prostu byli podporządkowani im. No, książka jest świetna, mówię Wam, czyta się naprawdę lekko. No, zobaczcie, co chwilę macie jakieś tam y, obrazki. Y, to po, początkowe zdjęcia, to właśnie wszędzie na nich jest y, Nina. Tutaj akurat jest y, kuzyn Zdzisław, o którym też wspomina. Pan Janusz, o którym też mówi. To w ogóle jeżeli cokolwiek będzie takiego y, nie do wyjaśnienia, to będziecie mieli właśnie tutaj na samym dole to opisane. Gdzie ty jesteś, kochanienka? O, tutaj jest. W ogóle ja zauważyłam, że nawet jak było zdjęcia ślubu, widzicie, jakoś tak, no, starali się uśmiechać, ale powiem Wam, że jakoś to było tak wymuszone. No, zdjęcie akurat tego tak y, idealnie nie ukazuje, ale nie wiem, wszyscy byli tak totalnie smutni, jakby starała, stała się jakaś klęska, a, a nie po prostu wesele, na którym powinni być roześmiani. Zobaczcie, jakie fryzury mieli wtedy. Każdy mniej więcej taki sam. Grzywka i krótkie włosy do uszu. No normalnie jak jeden wielki mąż, że tak powiem. Jedna jedyna dziewczynka, co miała takie ładnie zaczesane do góry, a tak to to nie poznasz, czy to chłopak, czy to dziewczyna. Wszyscy tak samo musieli wyglądać.
No, bardzo fajne są te wspominki, miło się to czyta. Na początku jest tak, wiadomo, no, troszeczkę luźniej, a później przychodzi do tych już trochę starszych rzeczy, straszniejszych, no, gdzie nawet mama wręcz zmuszała ją do tego, żeby nauczyła się szyć. Ona nie, ona ma wielkie marzenia, ona wyjedzie tu i tam, będzie robiła to i tamto. Już nie chcę wam mówić co, ale powiem wam, że później jej się to naprawdę przydało. Jak to mówią, mama ma zawsze rację i w tej książce się to stuprocentowo potwierdza. Także ja wam tę książkę bardzo mocno polecam, bardzo mocno mnie ujęła i no jest naprawdę śliczna, tu nie ma co kryć. Po prostu przeczytajcie, a, a zobaczycie, że warto. Żegnam się z wami. Pa!